Cześć, z tej strony Dawid. Chciałem bardzo polecić współpracę z Dominikiem. Miałem z nim tak jakby dwie sesje. Pierwsza dotyczyła takich wewnętrznych konsultacji, odszukiwania programów, e, tego, mm, co kieruje moim życiem, i to było bardzo wartościowe. Dostałem serię pytań, które mm, pokazały mi, jakimi programami e, się kieruję, co jest dla mnie e, takie kluczowe, żeby nad tym pracować, więc jestem mega wdzięczny, że poznałem tak naprawdę prawdę e, o samym sobie, Mm, więc to była taka pierwsza sesja. A druga sesja dotyczyła tego mm, aspektu praktycznego, czyli była sesja oddechowa, w której miałem okazję uwolnić te stłumione emocje, e, zmierzyć się z tym, co, co było po prostu wewnątrz i, i to było bardzo ciekawe e, doświadczenie. Serdecznie polecam współpracę z Dominikiem. Jest to wyjątkowa współpraca, wyjątkowy facet, także z całego serca polecam. Dziękuję bardzo.